Jestem ciekawa jego reakcji, co powie.
Ale mi serce bije.
Tak?
No. Ej, mega ładnie.
Fajnie?
Ale myślałem, że krócej.
Chciałam jeszcze krócej, ale Anetka mi nie pozwoliła.
Ej, mega fresh, mega fresh.
Tak?
No mega ładnie. Ja ci mówiłem, żebyś dotąd zrobiła, a ty mówiłaś nie, dotąd.
Bo ogólnie one będą trochę krótsze jeszcze.
No ej, mega ładnie.
Anetka mówi, żeby jeszcze bardziej nie ścinać, bo one mi się jak umyję włosy, to one już nie będą takie proste, tylko trochę mi się podniosą.
Ej, zarąbiste, mega ładnie.
No. Więc taki mam teraz nowy waving.
Pokaż się tak od tyłu. Ej, no mega ładnie.
Fajnie?
Mega ładnie.
Będę.
Zarobiście. Ej, nie, szczerze? Moim zdaniem na plus, fajnie.
Tak?
No, bo już tak wiesz, bardzo ładnie było długich, no ale też tak już się to wszystko obyło, nie? Trudno było coś nowego zrobić, a teraz jest tak właśnie czuć, tak mega fresh.
Tak.
Z tyłu w ogóle teraz nie wyglądasz jak ty. Ale też kolor jest inny, taki bardziej srebrny.
Tak się wydaje, ale ogólnie jest jaśniejszy.
Aha, tak.
No, jest trochę jaśniejszy. Taki bardziej stonowany.
Ej, normalnie z tyłu bym ciebie poznał, bo bym się pomylić. Bardzo ładnie.
Ale wyglądam starzej czy młodziej?
Nie, na pewno nie wyglądasz starzej. Myślę, że nawet młodziej.
Mi się wydaje, że młodziej.
Że tak fresh, że tak odmłodziło, no.
No, dokładnie rok temu ścięłam też włosy wtedy. I ty byłeś łysy, Jezu, jak my wyglądaliśmy, tragedia.
Wtedy?
Teraz wyglądamy lepiej.